Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Tu, tu, ru, tu, ru,
Do widzenia.
Do...
tu, tu, ru,
Lucyfer, Lucyfer.
Tak?
Wprowadzamy pana Eter w, Eter w życie?
Okej.
tu.
Tak. E, słuchajcie, wy wyjdźcie pod salę, my za niedługo do was przyjdziemy.
Spoko.
Okej, pa.
Chodź. Pa, pa.
Czekaj, czekaj. Tylko to ty masz się... Tylko to ty masz się e, spróbować z nią zaprzyjaźnić na razie.
Wiem, wiem, wiem. Dobra. To ty nasłuchuj tylko. Tak, ona pewnie do biblioteki poszła jak zwykle, bo to w jej stylu.
No dobra, okej.
O, to jest...
Powiedzmy, że tak wie.
No ale fajnie, teraz mam okazję trochę się lepiej poznać. Nie tylko z nią, ale też z tobą. No raz ja idzie.
Racja, chociaż tego już nie za bardzo chcę, ale... Dobra, rozumiem.
Ale ze mną czy z nią?
I to, i to. Wolałbym się tutaj z nikim nie poznać, nie przywiązywać się.
A dlaczego?
Potem zrozumiesz. Chodźmy.
Okej. A chodźmy szybko, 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 szybko. Gdzie ona jest? Tam jest. E, ty też będziesz podbijać, tylko ja mam.
No idź, idź na razie.
Dobra. Idę. Hej Eter, co tam u ciebie, koleżanko? Słuchaj Eter, bo ty tak trochę sama jesteś. I więc...
Jakoś mi to nie przeszkadza. Właściwie troszeczkę, you know,
Ale to nie jest powód, że się nie mogli się zaprzyjaźnić.
jesteś totalnie creepy.
Eter, no...
Eee,
No, generalnie coś nie pykło.
Widziałem. Czy ty naprawdę aż tak bardzo nie umiesz? Nie, żebym ja umiał, ale... Spodziewałem się trochę więcej po tobie.
Mm. No to, no to dawaj, teraz twoja kolej. Jesteś bardziej ten, jej charakter, więc dasz radę.
Dobra, powiedzmy, że się zgadzam. Spróbujmy.
Dobra, słuchaj. Plan wygląda tak. Ty do niej podbijasz i próbujesz się z nią zaprzyjaźnić.
No nie, to weź ty najpierw coś zrób, a?
Ja już próbowałem. Ona jest inny charakter niż ja, to ty spróbuj.
Mam plan, zaufaj mi.
No.
Powiedzmy, że jak ty zaczniesz, po prostu będzie lepiej.
He, niech już będzie. A, idę.
No, lecisz, lecisz.
Okej. Hej, Eter, co tam u ciebie?
No. Znowu ty musiałeś przyleść?
Ym, o wiesz, szkoła to wolny teren, mogę chodzić wszędzie, a to, że akurat tutaj jesteś, to szczegulik.
O, dzień dobry.
No, o, y, cześć, Lucek.
No, kolejny przyjechał.
Widzę, że znowu ją zaczepiasz.
Y, E, tam narzekasz.
Mm.
No, widzisz, on taki jest. Nie pozbędziesz się go
Ta, ty nie
E.
tak łatwo.
jesteś lepszy. Znowu, czyli również byłeś w bibliotece. Co wy macie za problem? <sighs> Okej, masz prawo tu być, racja. Tak więc pozwolisz.
No jasne, że pozwolę. Ja przyszedłem sobie tylko pograć na perkusji. E, gdzie ona zniknęła? Ale już coś się domyślam.
I jak, wiesz już coś?
E, No, trochę się domyślam, ale, ale to za mało, żeby wyciągnąć jakieś lepsze wnioski. Powiem ci, jak już na pewno będę wiedział.
Hm. Ale to musimy się postarać, bo mimo wszystko klasa na nas liczy.
Ech, szczerze, akurat to mnie jakoś e, nie przekonuje, że klasa na nas liczy, ale ja mogę znać tę informację.
Hmm. E.
Jak swoją drogą ona tam jest.
W ogóle ciekawi mnie, dlaczego nie ma żadnych ludzi teraz na korytarzu?
Tam jest, cicho.
E. Ej, czemu w ogóle nie ma teraz żadnych ludzi na korytarzu?
Jeszcze coś. Wiesz co, nie wiem.
Ej, która jest godzina?
Jest szesnasta, zatem ostatnia lekcja już się zaczęła.
E, To e, mamy dzisiaj pierwszą lekcję z mocy. E, Chodźmy szybko. E, Hej, Eter.
Nie ma co się
E,
Hej.
śpieszyć.
e, Eter? Ty nie byłaś tam, aby przypadkiem?
Nie, dlaczego pytasz?
Nie, zniknęła.
Yy, nieważne. Jak zwykle, bo chyba nie było momentu, gdzie były pokazani te...
To daleko.
Gdzie my się nie spóźniliśmy. Jezu, no co to ma być?
Nie ma, nie ma co się martwić, tak nie było mnie na pierwszej lekcji.
W ogóle czemu cię nie było, nie było?
Ostatnia mnie też bawi. Już mówiłem, że się dowiesz, że kiedy.
A nie możesz teraz powiedzieć?
Chociaż raczej nie trudno się domyśleć. Nie, nie mogę.
Jezu. Czemu musisz być taki tajemniczy?
Już mówiłem, że nie chcę mówić.
Hmm.
Niczego ci na razie nie powiem.
Ym...
Już przywiązywać, o.
Ona ma strasznie dziwną moc.
No, zniknęła.
No to miłego, teraz masz z nią lekcję.
Ach, no tak, spróbuję się czegoś dowiedzieć.
No to powodzenia życzę. Yy, dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
A spóźniony nieobecność wstawiam ci już!
Yy, Jezu, ale to starszaków. Cześć, Hania. Mogę, mogę tu usiąść?
Hej. Tak.
Za karę masz dziesięć minut milczenia. Jak się odezwiesz, to będę ci bił, bił kijem. Kurde. Już się czuję spełniony. Nic nie słyszeliście. Dobra, sprawdzamy listę obecności, słuchajcie. Patrycja.
Jestem.
Gosia.
Jestem.
Szybciej odpowiadać. Maciek.
Jestem.
O, to z Fortnite'a się urwał pewnie. Li... Lidla? Ty z Lidla jesteś?
Lidia.
Lidia.
Ho, ho, ho.
Tak jestem.
Dobrze, że jesteś. Ania.
Jestem.
Obecna.
Kocowska.
Jestem.
Kto dalej? Kacperek.
Jestem.
Asku. Asku. A no tak, nieobecny.
Nie mogę się odzywać.
Odezwałeś się jed... jedynka.
Ho, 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 ho.
Dobra, Hania.
Obecna.
Dobra, witam na pierwszej lekcji z mocami. Wy, nieuki, będziecie się tutaj yy, uczyć, jak korzystać z tych mocy i nie zniszczyć tego świata głupiego. Dobra, zabrałem wasze kwiatki, yy, bo z tamtego roku yy, zostały. Dobra, klasa pierwsza, proszę zaprezentować yy, swoje moce. Najpierw słowami, bo nie wiadomo czego się spodziewać. Kto jest z klasy pierwszej?
Ja.
Sku.
Asku. To jeszcze. O, Kocowska wstałaś, to ty? Ty też jesteś?
Ja.
I Hania. Dobra. To od lewej. Kocowska, proszę powiedzieć, jaką masz moc?
Umiem rozmawiać z duchami?
A porozmawiasz z moją babką?
Nie.
A, to p***nka dostajesz.
A, no dobra.
Dobra, Hania, jaką masz moc?
Mam. Przewidywanie przyszłości.
Dobra, dosyć potężne. A ty, Asku?
Yy, no generalnie yy, mogę zrobić ogień.
Generalnie co?
Yy, g- mogę wejść przez te drzwi, a wyjdę innymi drzwiami. I mogę sobie, że coś zacznie latać. Ale nie kontroluję tego.
Czyli w skrócie, fajna moc, ale jesteś głupi.
Hejter z pana.
Ach. Dobra. Proszę je zaprezentować.
No to Kocowska, dawaj, ty lecisz pierwsza oczywiście. E, Zapraszam do mojej komory.
Jak to?
Tam są cukiereczki, nie no, nie ma. No wchodź, to mam ci pomóc.
Nie umiem chodzić.
Tutaj są czujniki, e, z- które mogą wykrywać duchy, więc będziemy wszystko widzieć, a przynajmniej ja, bo wam nie pokażę.
Jak to?
No, tak to.
Tak.
Dobra, Kocowska, mów, ile jest duchów w, w tym pomieszczeniu? No, Kocowska, ile jest duchów w tym pomieszczeniu?
Eee, trzy?
Nie, bo dwa. Co kłamiesz? Kocowska, czemu kłamiesz? Powiedz mi.
Bo, no bo, no bo ja nie wiem, jaką mam moc.
Dobra, czyli jesteś głupia, wychodzisz stąd. Proszę wyjść. Napiszę do twojej wychowawczyni, żeby zapisała cię na zajęcia wy- dodatkowe. Najwyżej musisz się rozwinąć. A, no i uwaga za kłamanie. Dobra, uwaga już napisana. Hania następna.
<laughs> Okej.
Dobra, zaczynaj. E, Tylko coś kliknę na komputerku.
Co ja mam tutaj robić?
No, przebić przyszłość.
Jakby zdarza mi się to przypadkowo. Nie kontroluję jeszcze tego.
Ech, kolejna niekompetentna osoba. Wychodź.
Przykro mi, ale nikt mnie tego nie nauczył.
Spokojnie, jeszcze się nauczysz.
Mam nadzieję.
Dopilnuję tego.
O, w końcu koniec.
Nie narzekaj.
Jezu. Tak, sorki.
Asku, kolejny.
<laughs>
Jezu, muszę?
Oczywiście.
Jezu, mi się nie... Dlaczego?
Lepiej się nie stawiaj!
Szybciej pomóc ci?
No Jezu.
Proszę o S M S o treści pomagam.
Mm. O, yy, tyle starczy?
Okej, czyli możesz tak rozwalić wszystko?
Mm, Pewnie zależy od tego, jak silne emocje czuję.
Okej, a co jeszcze potrafisz?
Biedny misiu.
Nie użalaj się nad miśkiem.
Bo nie wiem, co umiem, Jezu.
Dobra, okej, na razie wystarczy. Wychodź.
Mm.
Dobra, uczniowie. Proszę otworzyć e, podręczniki na stronie tysiąc dwieście dwadzieścia pięć.
Jasne.
Ej.
Nie odzywać się tam, tylko otwierać.
Hania. Wiesz co?
Mogłaś zniszczyć misia.
No ale n- nie kontroluję tego.
Mordy!
Zapomniałem podręcznika. Podzielisz się.
Tak.
Dzięki.
Otworzyliście już wszyscy podręczniki?
Mhm.
Tak. Mhm.
Tak.
Czemu tu jest jeden podręcznik?
Hmm.
M- mój został zniszczony moją mocą.
Kapa zapomniała.
Coś ci w to nie wierzę. Dobra, powiedzmy, że teraz ci odpuszczę. Następnym razem jedynka, bo nie zgłosiłeś nieprzygotowania.
Aha. Ciekawie.
E, Dobra, to przeczytajcie e, te trzy strony od tej strony, którą podałem. Chociaż pewnie i tak wam się to nie przyda, idioci.
Six hours later.
Pamiętajcie, uczniowie, kontrola swoich mocy jest e, przy waszych mocach najważniejsza.
Y.
Ale wy tego nie zrozumiecie.
O, dzwonek.
Wychodzić.
Mm.
Tylko szybko.
Do widzenia.
A Jezu.
Do widzenia.
Do widzenia.
Żegnam ozięble.
Wzajem.
A. Dziwny ten nauczyciel.
Mm. I to mówisz.
Um, czemu ich jeszcze tak trzymają?
Gdzie są inni? Tak, no, no.
Ciekawe gdzie, ciekawe gdzie jest reszta.
Właśnie nie wiem, przeszukaliśmy już całą szkołę, tylko dworu nie.
Może po prostu ich wcześniej wypuścili. Mimo wszystko była ostatnia lekcja.
Nie wiem, albo może mają jakieś kolejne zajęcia. Dobra, to ty może pójdź, szukaj tu, a ja jeszcze, jeszcze raz sprawdzę w szkole. Może ktoś już przyszedł.
Może są wieże roszpunki. Idę zrobić na wieżę roszpunki.
Dobra, to ja idę do szkoły jeszcze raz. Uff, znowu zaczyna mnie boleć głowa. Mam złe przeczucie. Wizja nie może być dobra. Nie tym razem. Muszę się gdzieś ukryć. Otwórzcie się.
Nie masz dokąd uciec.
Otwórzcie.
Chodź tutaj.
Ech.
Dawaj hajs, czego nie rozumiesz.
Dawaj to.
Co jest? Czemu miecz się pojawił? Aha.
Daj ten hajs.
Nie zamierzałem jej pomagać, ale dobra.
No dawaj ten hajs!
Dawaj ten hajs.
Dzień dobry, koledzy.
Na co ty czekasz?
Widzę, że okradacie panią. Odpalicie mi trochę?
No, ała!
A?
Stary, sp-
Dobrze się czujesz?
A jeżeli odcinek Wam się spodobał, docencie nasze starania subskrypcją i łapką w górę. Ja się z Wami żegnam. Bye!